Wojewódzki Sąd Administracyjny w Krakowie unieważnił część uchwały Rady Miasta Nowego Sącza w sprawie zmiany studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania. WSA w Krakowie stwierdził nieważność uchwały w zakresie dotyczącym umożliwienia lokalizacji na sądeckim osiedlu instalacji do przetwarzania odpadów komunalnych. Przypomnijmy, spalarnię śmieci przy ulicy 29 Listopada chce budować firma Newag.
Zapadł 1 grudnia bieżącego miesiąca wyrok, który częściowo stwierdził nieważność tej zaskarżonej uchwały w części tekstowej i graficznej w takim zakresie, w jakim uchwała ta dotyczy terenów oznaczonych symbolem PP i tak dalej i o przeznaczeniu teren produkcji przemysłowej, w tym teren instalacji do przetwarzania odpadów komunalnych. Ten wyrok nie jest prawomocny, nie ma na razie uzasadnienia sporządzonego. To uzasadnienie z urzędu zostanie sporządzone w terminie 14 dni.
Uchwałę do WSA zaskarżył wojewoda małopolski, jak mówi Rafał Czelacki, dyrektor Wydziału Prawnego i Nadzoru Urzędu Wojewódzkiego w Krakowie. Nadzór prawny wojewody po przeprowadzeniu analizy stwierdził, że procedura wymagana przez ustawę o planowaniu przestrzennym została potraktowana przez organ planistyczny zbyt formalistycznie i powierzchownie.
Najważniejszym uchybieniem dostrzeżonym przez wojewodę było zupełne zignorowanie wytycznych i uwag zawartych w uzyskanych zgodnie z ustawą o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym opiniach specjalistycznych instytucji, co doprowadziło do naruszenia ładu przestrzennego poprzez zapisy uchwały.
A mowa o negatywnych opiniach Powiatowej i Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej czy Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska, które jednoznacznie stwierdziły, że lokalizacja w tym miejscu spalarni śmieci przyczyni się jeszcze bardziej do wzrostu zanieczyszczenia powietrza. Wyrok WSA to dla mieszkańców dobra wiadomość, mówi Ewa Stasiak-Kubacka z Komitetu Społecznego Stop Spalarni w Nowym Sączu.
My się przede wszystkim cieszymy dlatego, że ten wyrok jest bardzo ważny, bo odsuwa on widmo budowy spalarni śmieci przez prywatnego inwestora w czasie na pewno. Czy prezydent Ludomir Handzel odwoła się do Naczelnego Sądu Administracyjnego od tego wyroku? Nie wiemy, ale przypuszczamy, że może zajść taka sytuacja. Ale jeżeli to zrobi jako prezydent, to będzie znaczyło tylko tyle, że on jako prezydent miasta jest za tym, żeby w mieście powstała prywatna spalarnia śmieci.
Każda ze stron może teraz zaskarżyć wyrok do Naczelnego Sądu Administracyjnego we Warszawie w terminie 30 dni od otrzymania wyroku i uzasadnienia.